Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Siedzio. A to jest już drugi odcinek Saint's Row The Thrid. Tak, tak, tak. Wiem, że ostatnio pokazywałem kreatora postaci, a w tym odcinku chcę pokazać, że tak powiem, wstęp, prolog, misja, która jest przed kreatorem postaci. Więc, no, sorki, ale tak wyszło. Dobra, dajemy. No tak. Normalnie. Życzę miłego oglądania i wczytywania. Ach, ten świetny soundtrack. Jest wyborny, naprawdę. Ruchy, wczytywanie, fraps. Tada! Podboy, hahaha! Czytajcie sobie. No chyba, że nie lubicie czytać. Osiągnąć gówno! Tak! Ta gra jest pełna absurdów. Święci z trzeciej ulicy. To nasz gang. W ogóle strasznie za dzień. Chociaż nie. Fajnie, że wzięli styl z Gwiezdnych Wojen do tak absurdalnej gry. Ale chyba to specjalnie zrobili. Tym więcej absurdu, tym więcej, tym lepiej. Wszystkich oczywiście nic nie pokażę. To jest tylko krótkie zaprezentowanie tej gry, ale dużo zobaczycie. Oglądajcie, bo to też będzie dobre. O. Saints Flow, tak. Saints Flow da ci skrzydeł. Ninja! Ła!
Super excellent!
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make.
Grand Larceny is right up there. You ready for this?
No worries.
Kradzież jest spoko.
I do my own stunts.
Hey, you're just a ride-along, man. So don't get all Hong Kong style in there.
I am a method actor.
Teraz mówią trochę jak ta GLaDOS w Portal 2.
Truth.
O.
I gotta make it real.
Najlepsze w tej grze taka jest taka postać jak Zimos.
Trust me, Burke. It'll be real.
You're robbing a bank dressed like yourselves.
On zajmuje się dziwkami i on nie mówi, on cały on, no, stracił głos, że tak powiem.
Hell yeah. Who doesn't want to get? Oh, postmodernism.
I cały czas musi mówić przez taki syntezator dźwięku. To brzmi oczywiście wybornie.
I'm cool with the but do we really gotta drag this asshole actor around?
Cut Josh some slack. He's just researching his part.
Troszkę mało klatek, ale to nic.
I hope he signed a waiver.
All right, people.
Chyba nic.
Nobody moves! Nobody dies!
Sorry, jumped his line. Can we go again?
You all know the drill.
Nie, nie możemy, to nie jest film.
Can I get a picture with the boss?
Say sleaze.
Get in line, bitch!
Tak.
Hey, be a dick.
<laughs> Jaki krzywy.
Do you call yourself gangbangers? You're a bunch of pussies. We should be all up in their shit like, fuck!
Uuu.
Oh, that's different. You got a plan or we just shooting all these motherfuckers? That is my plan. Works for me.
No, mi pasuje. Tak. Bierzemy się do akcji. Yo, man. <laughs> No, szybciej, fraps. Piękne logo, piękne logo, piękne logo, ESR, piękne logo, piękne logo, piękne logo, ESR. Tak. O, ale mało klatek.
Where's the vault? Go to hell!
Per, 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 per. O!
You couldn't wait to kill him until we found out who these guys are?
Kaboom!
We're gonna die?
What happened to I do my own stunts?
Krótkie cięcie.
Find that vault.
Krótkie cięcie, szybki powrót. Ła!
That's right, you fuckers!
We're coming for you!
Drz.
Oh, Jesus.
Get up, Burke.
Oh, Jesus.
Let's keep moving.
Aaaa, SWAT wkracza.
I can't believe you that guy into a statue.
I can't believe you're still thinking about it.
Do you want to know who these people are?
Listen, all that matters is the vault.
Szybka zmiana magazynka i idziemy do góry.
Let's find that and get the hell out of here.
Więcej, więcej, więcej ludzi do odstrzału.
Is this what's normally like?
Well, normally, the tellers don't use fucking shotguns.
Chodź tu.
Yeah, normally banks don't look like a palace either.
No, teraz trochę jak płatny zabójca.
You see those statues before you
I łamiemy kark.
Will you forget the horses? These guards are packing military-grade hardware.
Bardziej do góry.
Who the The hell are we robbing?
A ty gdzie poszedłeś? Zgubiłeś kolegów? No to leć do nich. Miało być fajnie, nie było fajnie.
I can't breathe. No way we're cracking this thing. Ready for plan B? Yep.
Jup.
Josh, get over here.
Jup.
Got the tools right here, Holmes. So, what's plan B?
Ah.
Huh? Drill it?
Forever Osama.
Fuck no. We blow it.
What?
What?
Not cool, man.
Time to get to work.
<laughs> Ja. Jak to not cool, man?
We'll need to set those above the vault.
Cool, man! Gdyby nie to, to by nie grał w tę grę.
Hey, I think we've got company.
Looks like they're coming in from the lobby.
Wow, szybki jesteś. O, to będzie dobre. Słuchajcie.
I love this part.
Oh my god, you're the same. You have to sign this for
Święci, święci, musicie mi to podpisać.
Hey, anything for a fan.
Hey, Josh Burke. Don't be starstruck.
O, to jest dobre.
I'm very approachable. Want me to, sign your breasts?
me. No. That's all right.
Yeah, you know, buy Nightblade on DVD.
Nine Blade. W późniejszej grze będziemy
Shaundi, we
What?
mogli wezwać Nine Blade'a.
need to talk.
I zwykłego
We really don't.
It's just...
Josha. Gdzie on to tak na imię? No, Josh. Jak mogłem zapomnieć jego imienia? Właściwie tylko nasza postać nie ma jakiegoś imienia fajnego. Ten moment pokazuje, że nie warto
Get the chopper and get this baby out of here.
Hey guys, call up the helicopter.
iść z tym kolesiem na wojnę.
It's on the way to open the vault. Don't touch it!
Don't touch us.
Josh, are you trying to get us all jail time?
What? I don't want to be some dude's bitch.
Do I have to go after him?
Forget about it. He'll be fine.
Właśnie, nic mu nie będzie. Dobra.
How long until the chopper gets here?
I don't know.
A.
Probably like two waves of SWAT guys.
O, jak ja kocham to miejsce. Zaraz zobaczycie dlaczego.
Sounds about right.
Broń się! Leci Mr. SWAT. Oj. Sami się ogłuszyli też, spoko. Tych tu wróżniemy. A temu załatwimy lot pierwszą klasą. Uah. Kolejni chcą. Sorry, nie ma tyle miejsc.
Stopping you solves our saint's problem.
Ale leć.
I'm gonna kill Burke if I see him again.
Ty też. Oż ty.
Oh, I thought you two really had something there.
Jajka!
Don't even go there.
Hey, the same.
Dobra, ten mi padł, to wezmę ciebie. O, on wstał. Leć! To wyglądało, jakby walnął się w niewidzialną szybę, ale... Dobra, gincie! Haha! Wow. To też. Oj, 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 oj. Per, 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 per.
Chopper should be here soon. Just gotta hold out a little longer.
Tarczownicy.
They busted out the riot shield.
Au.
Per, per, per! No, no co mnie gonisz? Pacanie. Oj. No. A tam się schował. O, snajper.
A fucking attack chopper!
Seriously, who are these guys?
Yeah, chopper.
Bunch of assholes.
Panda dupko. A i rakieta to nic.
Shoot the helicopter! Use whatever you've got!
Magazynek, zmiana. Strzela do mnie. Krew rozrywa mnie wszystko, krew leci. Płynie!
Here's our ride.
A ja i tak stoję. To jest hardkorowy moment. Per, per. Per, per. Peru, peru, peru. Zapięte, możemy lecieć. Ty, a co w tym momencie dzieje się?
Go, go, go!
Aha, oni tam zostają w budynku i walczą.
You two go out the back.
Ja już chciałem powiedzieć, co się w tym momencie dzieje się z Shandy
And you?
Stand with the boss.
i Gladem.
We'll see you when we touch down.
O.
All right, let's go! Hold her steady!
Ja lubię, jak te kule lecą na ukos.
Stay calm and stick to the plan!
Trzymamy się planu, tak, tak. Oj, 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 panowie. Podobała mi się wasza postawa.
Thought I shut that thing down!
Ja tu jestem bossem! O, się fajczy. Oj, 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 dziecko się przewróciło. O, to będzie... Nie, dobra. To będzie dobre. Nie! To będzie dobre.
The hell are we still here?
Jak ja kocham wybuchy w tej grze, one są takie dopracowane i w ogóle.
I'll hold off the cops. I appreciate that kind of negativity.
Chociaż w dwójce też się kochałem. Tam nie było takiej grafiki. Per, per, per. Giniesz! Oj, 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 oj.
Get us higher!
Ta. Z karcem przez blok. Znaczy się zapać mur. Czy co to jest? Zobaczcie. On się nie martwi o to, żeby się trzymać. On się martwi o to, żeby ich wszystkich wystrzelać. Tak ma być.
How much armor's on this damn thing?
Yeah. Per, per, per. Oj, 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 oj.
Damn it, watch where you're flying!
Jesus. Per, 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 per. Per, per, per. Podajcie jak muchy. Sorki, zmiana magazynka. Będzie boom, będzie boom, będzie boom, będzie boom. Boom. Oj, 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 oj. Dziecko się znowu wróciło.
No shit, you think?
Znowu będzie boom, będzie boom, będzie boom. Będzie boom. Będzie boom, będzie boom, będzie boom, będzie boom, będzie boom, będzie boom.
Boom! Leci.
That's right. Don't fuck with...
Tak.
No, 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 no!
Och, no. Jop. Aż się wyciągnąłem. Oh shit.
Well, shit.
Kochani, dziękuję wam za uwagę. To była jedna z misji, prolog, czy wstęp w ogóle. Saints Row the Thrid.